Cześć kochani, dzień dobry. <laughs> Przychodzę dzisiaj z taką podpowiedzią, jak wspomóc się e, poprzez pracę z oddechem w integrowaniu świadomości, w, uwa- w, w uwalnianiu tego, czym nie jesteś, w uwalnianiu energii, która jest zablokowana, w uwalnianiu emocji, które są zablokowane. I co możesz zrobić, by to przyspieszyć, co możesz zrobić, by, by proces powrotu do siebie troszeczkę szybciej przebiegał. Wracaj do oddechu. Zawsze wracaj do oddechu. Oddech jest czymś, co do nas przychodzi, jak się rodzimy, a jak oddech znika, to umieramy tutaj na ziemi. I powrót do siebie jest, jest to podróż wielowymiarowa, ale jednym z, jednym z, z efektów, jednym ze skutków powrotu do siebie jest powrót do swojego ciała i jest powrót do swobodnej ekspresji swojego ciała. Eee, bez oceny, bez wstydu, bez narzucania sobie jakichkolwiek ram, po prostu pozwalasz, by przez twoje ciało wydarzało się życie, by przez twoje ciało wydarzało się to, co ma się wydarzyć. Eee, I tylko na to patrzysz. I powrót do siebie jest słuchaniem, jest nauką słuchania swojego ciała z powrotem. Bo to jest tak, że my po prostu zgubiliśmy, yy, zgubiliśmy tą, odeszliśmy od tego. A potem yy, jak powracamy do siebie, to sobie przypominamy, jak to było. <laughs> I to jest zawsze tak, że okej, no ja to znam, przecież ja to znam, kurczę, nie czułam się tak dwadzieścia lat, nie pozwalałam temu, a przecież to jest moje, przecież ja taka jestem. Eee, no ale jak to robić? Jak ja to robiłam? Za każdym razem, jak przychodziła mi myśl, która była, mm, która była oparta na lęku, oparta na pragnieniu, oparta na rozpaczy, to próbowałam ją wydmuchać z oddechem, wypuścić z oddechem. I to nie zawsze był taki spokojny oddech, taki, wiecie, czasami był to <laughs> dłuższy wydech, czasami był to krzyk, czasami był to szybki. Ty sobie sprawdź, jak twoje ciało chce wypuścić tą energię. Bo my, y, praca z energią jest pracą z oddechem też. I twoje ciało będzie wiedziało, tylko zaufaj mu i pozwól bez oceny yy, Puścić to, co chce wyjść, bo te wszystkie trudne emocje, bo te, to, co ci już nie służy, to naprawdę chce już wyjść z twojego pola, chce już wyjść z twojego ciała, bo też są takie czasy, gdzie ziemia podnosi wibracje i iluzja się rozpuszcza i wracamy do prawdy, wracamy do wysokich wibracji, a to, co niskowibracyjne, jest już gotowe odejść. Tylko musimy się nauczyć, musimy korzystać z narzędzi, które pomogą nam pouwalniać. I powrót do ciała, powrót do oddechu jest czymś, co ci pomoże. Także za każdym razem, jak przyjdzie ci jakaś myśl, pod którą jest zawsze emocja, to wyraź ją z oddechem. Sprawdź sobie, jaki ten oddech chce być i pozwól jemu puścić się. Pozwól, niech się to zadzieje, niech się to wydarzy, niech to wypłynie, niech to już tak możesz sobie też z taką intencją, żeby to już odeszło i tak wydmuchać. Czasami, czasami może to być, mogą to być serie krótkich oddechów. I tak jest bardzo często, gdy mamy ataki paniki i tylko po prostu patrz na to. Czasami jest to długi, taki wydłużony oddech i jeszcze możesz sobie dopuścić, jeszcze przeciągnąć, tak jak, tak jak cię ciało prowadzi. Czasami może to być jakieś takie, mi bardzo często jakieś takie gwizdy przychodziły, świsty. Wypuszczaj wszystko. Wszystko. To, co ci nie służy. I to cię zabierze. Mm, Zabierze cię do, do tego, kim naprawdę jesteś. Do duszy. <laughs> Do magii w życiu. Do radości. Mm. Pozdrawiam Cię serdecznie. Pa.